Dzień w minutę, Michał Kobosko. Kolejny odcinek serialu pod tytułem Szczepienia bez kolejki. Na Warszawskim Uniwersytecie Medycznym zwolniono pierwszą odpowiedzialną osobę. Dziś sprawą zajmie się Sejmowa Komisja Zdrowia. Pani Krystyna Janda w wywiadzie telewizyjnym przeprosiła za to, że się zaszczepiła, choć uważa, że nie zrobiła ani ona, ani jej znajomi nic złego. W cieniu tej głośnej, ale małej afery narasta awantura, która dotyczy nas już wszystkich. Chodzi o zbyt małą dostępność szczepionek i o to, że jakaś część z nich, nie wiemy dokładnie jaka, już została i jest marnowana, jest wylewana. Rząd nie przygotował systemu bezpiecznej dystrybucji i redystrybucji szczepionek wewnątrz kraju. Nie widzimy na ulicach polskich miast choćby pojazdów wojskowych, które przewoziłyby z miejsca w miejsce ten bardzo cenny towar. Szef Rządowej Agencji Rezerw Materiałowych przyznaje, że liczba szczepionek trafiających do Polski jest i pozostanie niesatysfakcjonująca, czyli nie starczy dla wszystkich. Rząd miesiąc temu przedstawił dokument pod tytułem Narodowy Program Szczepień. Dzisiaj, teraz dopiero zaczyna się zastanawiać, jak ten program wprowadzić w życie. Skandal? To mało powiedziane.